Kozienickie Hospicjum Domowe imienia Sługi Bożej Matki Kazimiery Gruszczyńskiej od kilku lat wspiera przewlekle onkologicznie chorych mieszkańców naszej gminy. Jego działalność jest możliwa dzięki firmom, instytucjom i ludziom dobrej woli. W tym gronie jest też gmina Kozienice. W poprzedniej kadencji wsparcie dla hospicjum wyniosło 20 tysięcy złotych. Począwszy od nowej kadencji władz samorządowych, czyli od jesieni 2018 roku, gmina co roku wspiera hospicjum jako organizację pożytku publicznego. Na ten cel przeznaczono w ostatnich latach z budżetu gminy oraz ze środków pozyskanych przez CUS ponad 730 tysięcy złotych.
Patronuje nam i wspiera nas właśnie mocno Urząd Miasta i Gminy Kozienice, za który ten patronat bardzo serdecznie dziękuję. Nie jest on tylko firmowaniem logo Urzędu Miasta Gminy Kozienice, ale przede wszystkim jest bardzo konkretnym działaniem i bardzo konkretną pomocą. Tak jak wspomniała pani redaktor, środki, które można realizować, wdrożyć, aby pomagać ludziom chorym, staramy się pozyskiwać i na tyle, na ile jest to możliwe, pozyskujemy właśnie z Urzędu Miasta i Gminy Kozienice. Tutaj też bardzo serdecznie dziękuję za takie otwarte serce.
Prowadzona jest też współpraca z władzami gminy, jeśli chodzi o Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne w Kociołkach.
Jesteśmy bardzo wdzięczni, że w Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnym na ten czas również znaleźli opiekę i takie wytchnienie w swoim codziennym zmaganiu się z chorobą podopieczni naszego kozienickiego hospicjum.
Także w budynku Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego będzie mieściło się biuro Kozienickiego Hospicjum Domowego. Na podstawie umowy z gminą Kozienice stowarzyszeniu został przekazany lokal, który teraz będzie zagospodarowany. Samo Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne funkcjonuje jako jednostka budżetowa gminy Kozienice. Na chwilę obecną stowarzyszenie nie podjęło się samodzielnego poprowadzenia tak dużego przedsięwzięcia.
Trzeba czasu i takiego, bym powiedział, nazwałbym to w ten sposób, zdobycia warsztatu opieki onkologicznej, nie tylko długoterminowej, dla ludzi w hospicjum stacjonarnym. Mamy doświadczenie, jeżeli chodzi o hospicjum domowe, natomiast perspektywa hospicjum stacjonarnego jest bardziej wymagająca i tutaj trzeba dużo doświadczenia, małych kroków, pracy, ciężkiej pracy i współpracy między sobą nawzajem.
Aktualnie w Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnym wszystkie miejsca do opieki całodobowej są zajęte. Pozostaje kilka wolnych miejsc do opieki dziennej. Osoby kwalifikuje Centrum Usług Społecznych. Przebywający tu chorzy mają zapewnione posiłki oraz profesjonalną opiekę. Ponadto w pierwsze piątki miesiąca ksiądz Tomasz odwiedza ich z posługą kapłańską. Wkrótce mają też być na miejscu odprawiane dla nich w niedzielę msze święte.
Jako ksiądz, jako wikariusz parafii Świętego Krzyża tu w Kozienicach, dyrektor hospicjum kozienickiego, Domowego i prezes stowarzyszenia tegoż hospicjum również pragnę podziękować mojemu pasterzowi, księdzu biskupowi Markowi Solarczykowi za błogosławieństwo i również posłanie do tej posługi pośród ludzi chorych.
Od 5 lat hospicjum działa jako stowarzyszenie. Jego pomoc osobom chorym i udzielane wsparcie jest nieocenione.
W tym czasie 240 osób uzyskało konkretną pomoc z naszego hospicjum. Odeszło 130, teraz już więcej, gdzieś 138 osób. A jeżeli chodzi o rok 2022, to mieliśmy 66 wizyt lekarzy, 2076 wizyt pań pielęgniarek, 34 wizyty psychologa, 1014 wizyt rehabilitantów, 240 wizyt neurologopedy, 580 wizyt opiekunów medycznych.
Za naszym pośrednictwem ksiądz Tomasz dziękuje personelowi hospicjum za wkład pracy i wszystkim osobom zaangażowanym w jego działalność. Przypomina też, że każdego 17 dnia miesiąca w kaplicy u sióstr Franciszkanek od Cierpiących odprawiane są msze dziękczynno-błagalne o rychłą beatyfikację patronki hospicjum matki Kazimiery Gruszczyńskiej. Natomiast 21 maja na terenie Ogrodu Jordanowskiego zorganizowany będzie w godzinach od 13 do 19 festyn hospicyjny. Podczas niego będzie prowadzona zbiórka na działalność hospicjum.
Bardzo serdecznie zapraszamy na ten festyn. Będzie to wspólne świętowanie. Każdy znajdzie coś dla siebie, począwszy od dzieciaków, młodzieży, poprzez ludzi o szerokiej gamie zainteresowań. Dziękuję wszystkim, którzy angażują się. Proszę wybaczyć, jest to bardzo duża, duża lista i w tej chwili z pamięci na pewno nie jestem w stanie jej w 100% odtworzyć, natomiast nie chciałbym nikogo pominąć. Bardzo serdecznie w imieniu chorych składam serdeczny Bóg zapłać za tę owocną pomoc, która potem ma przełożenie bardzo konkretne w naszej posłudze pośród ludzi chorych. I z całą odpowiedzialnością to mówię, że ani jeden grosik, ani jedna złotówka nie została zmarnowana, ale wdrożona w dobre spożytkowanie tych funduszy, które Państwo nam powierzacie.